Taką najprostszą definicję podał Kabat-Zinn, czyli autor w ogóle tej metody pracy ze stresem z użyciem mindfulness, czyli uważności, że to jest bycie obecnym w danym momencie bez oceniania. To znaczy, że no to, co jest, to ja doświadczam to teraz, w tej chwili, świadomie, tak jak no, widzę Ciebie teraz, widzę te rośliny tutaj, to jest to, co widzę, widzę osobę, która jest za kamerą, widzę, tak? To jest zmysł widzę. Ale też słyszę dźwięki, no, słyszę swoje słowa. Trochę szum, słyszę. Czuję, że jestem. A praktyka skanowania jest taką ważną częścią praktyki medytacji, może być samodzielną praktyką medytacji, bo taka cała sesja medytacji w tym świeckim stylu ma kilka elementów i my będziemy się jakby uczyć tych elementów po kolei. Skanowanie jest taką też formą praktyki, w której my to oparcie, żeby nie biec do orzeszków albo do czegoś, albo gdzieś, mamy w tym, że przenosimy uwagę z miejsca na miejsce w ciele, że teraz mam poczuć kolano, a teraz udo, aha, a teraz coś. I umysł oczywiście ucieka, ale ma się czego złapać, bo jeżeli słucha tego, co mówię, to on podąża. Więc skanowanie zazwyczaj jest z zamkniętymi oczami, ale jeżeli poczujesz właśnie, że twoje oczy, a mój głos jest coraz dalej i dalej, to otwórz oczy, usiądź prosto i trochę tak jakby no, otrzeźwiej z tego snu. My spróbujemy podążać, tak? Teraz zbadajcie tą swoją motywację. Chcę poznać tą praktykę.